Zdrowie Polaków, temat, który dotyka każdego z nas. W decydującej debacie kandydaci na prezydenta Hołownia, Mentzen, Zandberg, Jakubiak i Stanowski ujawniają swoje pierwsze inicjatywy, które wdrożyliby w ochronie zdrowia. To nie suche deklaracje, to głos emocji, doświadczeń i wizji przyszłości, w której zdrowie każdego obywatela ma wreszcie stać się priorytetem. Posłuchaj, kto naprawdę rozumie, jak uleczyć Polskę. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
Rundę. Tym razem pytanie będzie dotyczyć ochrony zdrowia. Jaka będzie pani, pana pierwsza inicjatywa w sprawie poprawy funkcjonowania służby zdrowia? I na to pytanie odpowiada jako pierwszy pan Szymon Hołownia. Bardzo proszę.
Natychmiastowe, systemowe zajęcie się tym problemem, bo od trzydziestu pięciu lat żaden premier i żaden rząd nie potrafił sobie z tym poradzić. W związku z powyższym musi poradzić sobie z tym prezydent i w ciągu roku wypracować ze wszystkimi stronami sceny politycznej systemowy sposób naprawy ochrony zdrowia, bo my wydajemy dzisiaj na ochronę zdrowia trzy razy więcej niż dziesięć lat temu, a satysfakcja pacjentów nie jest trzy razy większa. Więc jeżeli wiadro nie trzyma wody, tylko dolewasz do niego trzy razy więcej wody, a nadal nie trzyma tej wody, to jest problem z wiadrem, a nie tylko z ilością wody i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Można łatać, tak jak nasza wiceminister Urszula Demkow, robiąc program chorób rzadkich sto milionów złotych dla tych, którzy dzisiaj rzeczywiście z tymi chorobami rzadkimi się borykają, ale my musimy to rozwiązać systemowo. Pan Mentzen opowiada dyrdymały o tym, że nie będzie podwyższenia podatków i danin, a jednocześnie mówi, że chce mieć system ochrony zdrowia, bo słucham go, taki jak w Niemczech, tylko że Niemcy wydają dwanaście procent P K B na ochronę zdrowia, a nie sześć procent, tak jak my. I tak, być może rzeczywiście w moich snach, bo mi się to często zarzuca, w moim idealnym świecie to lekarz dzwoni do pacjenta, a nie pacjent do lekarza, ale mówiąc szczerze, wolę o to powalczyć jako prezydent, niż mieć sny i marzenia, w których biedny polski student musi zapłacić czterdzieści tysięcy za studia, za które do tej pory nie musiał płacić, tak jest to w przypadku kandydata Mentzena.
Zostało jeszcze dziewięć sekund, ale rozumiem.
Dziękuję bardzo, postawiłem kropkę, chętnie przekażę w darze, któremu kolegów, koleżankom.
Pan Adrian Zandberg w takim razie, bardzo proszę, ale też półtorej minuty, tutaj żadnych bonusów nie ma.
Czekam na czas start w takim razie.
Już start.
Szymon, poważni ludzie wydatki na ochronę zdrowia porównują do wielkości gospodarki. My wydajemy na publiczną ochronę zdrowia dużo mniej niż nasi sąsiedzi. I naprawdę od intensyw...
sześć i osiem procent.
Od, intensyw... od intensywnego mieszania herbata nie stanie się słodsza. To, co byłoby moją pierwszą inicjatywą, to ustawa o dojściu do ośmiu procent P K B na publiczną ochronę zdrowia, bo w starzejącym się społeczeństwie bez tego będą dalej wydłużać się kolejki, bo w starzejącym się społeczeństwie bez tego dalej nie będzie można doczekać się na czas na wizytę u rehabilitanta i ludzie nie będą mogli dożyć do zabiegu, który ratuje im życie, bo to jest realne zagrożenie, przed którym dziś stoimy.
Ale drodzy Państwo, chcę Państwa przestrzec, ponieważ w grudniu zeszłego roku rząd przyjął budżet, w którym brakuje ponad dwudziestu miliardów złotych na utrzymanie normalnego funkcjonowania ochrony zdrowia. Teraz dołożył do tego wyjęcie z systemu finansów publicznych kolejnych kilku miliardów, co jest kompletną nieodpowiedzialnością i doprowadzi do zapaści systemu. Dlatego w piątek spotkałem się z prezydentem Dudą i przekonywałem go do tego, żeby tą złą, szkodliwą ustawę zawetował. I chciałbym zwrócić się do widzów, którzy nas dzisiaj oglądają. Drodzy Państwo, możemy obronić nasze szpitale, możemy obronić bezpłatną ochronę zdrowia w Polsce. Piszcie Państwo do prezydenta, dzwońcie Państwo do kancelarii prezydenta, namawiajmy go do tego, że tę złą, złą ustawę po prostu zawetował.
I teraz półtorej minuty dla pana Marka Jakubiaka. Czas start.
Ze służbą zdrowia jest kłopot, dlatego że wszyscy mają rację. I tak naprawdę, gdyby usiąść i tak zastanowić się nad tym, jak zreformować służbę zdrowia, to muszę powiedzieć, że od początku, od kiedy jestem w polityce, zastanawiam się, po co jest Narodowy Fundusz Zdrowia. Po co te miliardy idą na te masy urzędników, które nic nie robią, tylko planują, piszą kartki z Excela i tak dalej, i tak dalej. Zostawmy już to. Proszę Państwa, nie można szukać tylko w jednej kieszeni pieniędzy. Pieniądze są w państwie polskim, w bardzo drogim państwie polskim, w bardzo drogim Sejmie, panie marszałku, w bardzo drogich ministerstwach. I tak jak mówiłem na poprzednich, proszę państwa, debatach, my mamy dzisiaj więcej samochodów służbowych niż karetek pogotowia. I to jest wyzwanie dla wszystkich. Moim zdaniem reforma powinna iść w kierunku takim, że pacjent powinien być jak milion dolarów dla każdego lekarza. On powinien zabiegać o pacjenta, a nie pacjent o, le- o lekarza. To jest taka pewnego rodzaju metamorfoza, e, którą tutaj marszałek Hołownia mówi, bo ja się z tym zgadzam. To lekarz powinien do nas dzwonić i pytać się, jak się czujemy. W idealnym świecie. Jak się przyglądam tym systemom różnej maści, to Singapur wygląda mi na państwo dobrze poukładane w tej, w tej sprawie, ale powiadam, starzejemy się wszyscy, a więc coraz większej opieki medycznej potrzebujemy.
Zostały trzy sekundy, ale rozumiem, że nie są potrzebne. Pan Sławomir Mentzen, półtorej minuty, czas start.
Mamy dziadowski, beznadziejny system ochrony zdrowia, w którym czeka się kilka lat na wizytę u lekarza specjalisty, gdzie zamykane są kolejne oddziały szpitalne, gdzie nie da się nawet zarejestrować przez internet do lekarza, nie da się też takiej wizyty odwołać. To jest jakieś średniowiecze, do którego doprowadzili nasi politycy, bo ten obecny system jest z dwa tysiące trzeciego roku i dwudziestu lat popisu nie wystarczyło, żeby zrobić jakiejkolwiek reformy tego systemu, bo, Polacy, bo, bo, bo Polacy nie chcą Tak dziadowskiego systemu. Należy zobaczyć, gdzie systemy ochrony zdrowia działają dobrze. W Polsce działa źle. Mamy prawie że sześćdziesiąte miejsce w rankingu światowym, jesteśmy nawet za Libanem, za Azerbejdżanem. A dobrze działają przed w Niemczech i w Szwajcarii i trzeba się na nich wzorować. Tam mamy konkurujące ze sobą systemy ochrony zdrowia, dzięki czemu byśmy płacili takie składki jak obecnie, ale jakość dzięki konkurencji, dzięki znacznie lepszemu zarządzaniu byłaby zdecydowanie lepsza. Dlatego też powołam swój specjalny zespół ekspertów, którego szefem będzie Andrzej Sośnierz, który w latach dziewięćdziesiątych był prezesem Śląskiej Kasy Chorych, która działała najlepiej na świecie. Jeżeli ktoś z Państwa na Śląsku pamięta lata dziewięćdziesiąte, to jest właśnie to, na czym trzeba się wzorować, do czego będziemy wracać. Należy też zatrzymać to, że studenci zaraz po studiach wyjeżdżają prosto do Niemiec. Polska płaci prawie milion złotych na wykształcenie studenta, a ci uciekają prosto do Niemiec, zamiast chociaż parę lat popracować w Polsce. I to trzeba zmienić. Dlatego jeżeli nie chcecie Państwo, żeby Tusk miał pełnię władzy, żeby Trzaskowski wygrał te wybory, to głosujcie na mnie. Mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze.
Rozumiem, że ten czas już dodatkowy nie jest potrzebny. Przypomnę pytanie, jaka będzie pani, pana pierwsza inicjatywa w sprawie poprawy funkcjonowania ochrony zdrowia i pan Krzysztof Stanowski. Bardzo proszę.
Mówię to z bólem serca, bo bardzo szanuję lekarzy, ale doszło do momentu, w którym Polska Służba Zdrowia bardziej mi się kojarzy z tym, że jest w stanie sprawnie zabić dziecko w łonie matki w dziewiątym miesiącu ciąży, to się ostatnio wydarzyło, a nie jest w stanie sprawnie poskładać złamanej nogi. Ludzie stoją w kolejkach, latami czekają na zabiegi. Politycy ze wszystkich opcji, wszyscy politycy, którzy dotknęli się władzy w ostatnich latach, sprawili, że staliśmy się krajem żebraczym, że jeśli jest duży problem medyczny, to ojciec, matka są zmuszeni do uwłaczającego żebractwa i to jest skandal, to jest straszne, na to się nie da patrzeć, to rozdziera serce. I rzeczywiście pan marszałek mm, obiecywał, że lekarze będą do nas dzwonić. Do mnie jeden lekarz zadzwonił z pytaniem, czy ze mną wszystko okej. Czy ze mną wszystko okej, bo uwierzyłem w tę obietnicę. I teraz się okazuje, że można dalej to obiecywać. Ja mam inną propozycję. Prezydent niech nie zajmuje się tym, to nie jest wasza kompetencja, nic z tym nie zrobicie. Powiedzcie Polakom prawdę, niczego z tym nie zrobicie. Teraz to jest metoda na wnuczka, wyłudzanie głosów od starszych ludzi, bo a nuż się nabiorą, że pan prezydent coś zmieni w ochronie zdrowia. Nie zmieni niczego. Co kampania, obiecujecie te farmazony, z czapki bierzecie te wszystkie obietnice, potem zaczyna się prezydentura i pierwszy komunikat, o, to nie moja kompetencja. No tak, to nie wasza kompetencja.